Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj w końcu, słuchajcie, po mega długim czasie, bo na Instagramie, muszę Wam się tutaj przyznać, dodałam zdjęcie 18 grudnia, czyli w moje urodziny, a dzisiaj mamy, uwaga, uwaga, 19 stycznia, czyli miesiąc temu, nawet ponad miesiąc temu zadałam Wam na Instagramie właśnie, znaczy zadałam, poprosiłam, żebyście zadawały pytanie do Q&A, bo bardzo mnie prosiłyście właśnie o ten film, żeby w końcu się pojawił. No i dopiero teraz tak naprawdę zabrałam się, żeby to Q&A nagrać. Po prostu musiałam mieć jakąś taką motywację, jakiegoś takiego kopa, żeby taki film właśnie nagrać, gadany, żeby się troszkę tutaj rozgadać. I pierwsze, co chcę zaznaczyć, bo na pewno się pojawią komentarze, że mój dekolt wygląda na taki blady i różowy, ale reszta mojego ciała jest praktycznie taka jak moja twarz, więc chodzi o to, że mój dekolt jest przeważnie taki zaróżowiony, nie wiem, czym to jest spowodowane, to znaczy mam podejrzenia, czym to jest spowodowane, no ale nieważne, w każdym razie uwierzcie mi, moja twarz pasuje do reszty mojego ciała. <laughs> Wracając do tematu, dzisiaj odpowiem na Wasze pytania. Pojawiło się tych komentarzy 103 pod tym filmem. Oczywiście na wszystkie nie odpowiem, tylko odpowiem na takie, które się może wcześniej nie pojawiały. Nie przygotowałam sobie jakichś konkretnych, tutaj nie wybrałam jeszcze, zaraz będę wybierać po prostu tak w trakcie nagrywania tego filmu. Tutaj mam ciekawe pytanie, które zadała Natalie.x. Jaka jest Twoja definicja sukcesu? Czy uważasz się za osobę, która ten sukces osiągnęła? No i życzyłaś mi tutaj też wszystkiego najlepszego. Dziękuję spóźnione. Dziękuję, bo no tak jak mówię, minął już miesiąc od moich urodzin. Więc tak, jeśli chodzi o sukces, to jest taka sprawa, myślę, że każdy inaczej do tego podchodzi. Jeśli chodzi o sukces, to uważam, że w jakimś stopniu go osiągnęłam. Mogę powiedzieć, że czuję się dosyć spełniona, chociaż nie mogę powiedzieć, że w 100% zrobiłam wszystko, co chciałabym zrobić, bo jest jeszcze milion pomysłów, które mam właśnie, które chciałabym zrealizować i celi, które chciałabym zrealizować i wtedy mogłabym powiedzieć, że jestem w 100% spełniona, ale mamy na to całe życie, tak? Jestem jeszcze <laughs> młoda, nie uważam się, żebym była już w jakimś wieku, w którym nie mogę się dalej spełniać. Jeśli prowadzimy szczęśliwe życie i jesteśmy zadowoleni z tego, jak ono wygląda, to wtedy to jest sukcesem. I tak jak mówię, uważam, że można określić kogoś, że osiągnął sukces, jeśli ta osoba czuje się po prostu spełniona ze wszystkim, co zrobiła. Dlatego też nie mogę powiedzieć, że w 100% uważam, że odniosłam sukces. Tutaj też fajne pytanie. Chciałam przeczytać tą nazwę, ale przepraszam, to jest zbiór liter, których <laughs> nie wiem, jak mam je przeczytać, nieważne. W każdym razie pytanie brzmi: gdybyś miała napisać książkę, o czym by była? I powiem Wam szczerze, że napisanie książki jest jednym z takich moich celów do spełnienia w życiu. W ogóle Naprawdę polecam Wam stworzyć sobie taką listę rzeczy, które chcecie zrobić przed śmiercią, jak to się mówi, taką bucket list, czyli po prostu cele, które chcecie osiągnąć w swoim życiu. Jest to naprawdę takie motywujące i nieważne jak wielkie te cele by były, możecie sobie takie cele wyznaczyć. I ja właśnie jednym z takich celów moich jest napisać książkę. Chciałabym w życiu napisać książkę, wydać ją i będę zmierzała w tym kierunku. I powiem Wam szczerze, że nie mam jakiegoś takiego konkretnego planu, chociaż taką moją myślą jest, chciałabym napisać jakąś książkę urodową na pewno, ale też moim ulubionym chyba tematem do rozmów i tutaj nie wiem, czy to wyda Wam się dziwne, czy nie, czy byście się tego spodziewały po mnie, czy nie, ale są takie motywacyjne <laughs> rozmowy. Ja po prostu uwielbiam, jeśli rozmawiam z kimś, zwłaszcza z moją Anią często takie <laughs> rozmowy prowadzimy i się motywujemy wzajemnie. Ja po prostu uwielbiam rozmawiać o tym, co daje mi motywację, co może nam dać jeszcze motywację, co możemy robić, jak możemy się rozwinąć i w jaki sposób po prostu osiągać te rzeczy. Ja <laughs> uwielbiam o takich sprawach rozmawiać i też dlatego myślę, że fajną opcją byłoby napisać książkę na tego typu temat, bo ja naprawdę, jeśli o to chodzi, to mogłabym rozmawiać godzinami i po prostu motywować siebie i innych i brakuje mi też tego, chciałabym troszeczkę częściej nagrywać vlogi do kawy, w których właśnie poruszałabym różne takie życiowe tematy, bo ja lubię na takie życiowe tematy rozmawiać i lubię właśnie motywować nie tylko siebie, ale i też motywować Was. A wiem, że czasami jak tak się rozgadam w jakimś filmie, czy we vlogu, czy właśnie jak to kiedyś nagrałam vlog do kawy, taki gadany, to bardzo Wam się to spodobało i też mówiłyście, że Was motywuje, więc może coś takiego bym napisała, muszę pomyśleć nad tym. Tutaj Jagoda Florczyk zadała pytanie, jakie mam plany na rok 2017. I powiem Wam szczerze, że myślałam o tym, żeby nagrać film z postanowieniami na przyszły rok, ale później stwierdziłam, że moje postanowienia nie są jakieś takie bardzo konkretne, bo tak jak mówię, stworzyłam sobie taką listę rzeczy, które chciałabym zrobić, ale nie mam takiego ciśnienia, żeby ukończyć je w tym roku koniecznie. Będę się starała, żeby jak najwięcej oczywiście swoich celów i marzeń zrealizować w tym roku, ale jeśli to się nie uda, to nie jest tak, że będę, nie wiem, zła na siebie czy coś. Jedną z takich bardzo ważnych rzeczy dla mnie jest to, żeby więcej podróżować i więcej spędzać czas tak aktywnie, robić coś ciekawego. Nawet niekoniecznie tutaj chodzi mi o jakieś podróże dalekie, chociaż chciałabym pojechać na jakieś dalsze wakacje w tym roku z Tomkiem, ale kolejna sprawa to jest to, że chciałabym po prostu być bardziej aktywna. No, mieszkam w Londynie, już Wam o tym mówiłam też we vlogu ostatnio. Mieszkam w Londynie, a po prostu mam wrażenie, że moje życie troszeczkę stanęło w miejscu. Troszkę za bardzo skupiłam się na takiej rutynie i wpadłam w tą rutynę. Wiecie, praca, nagrywanie filmów i nic więcej. Poza tym tak naprawdę nie to, że narzekam, bo kocham nagrywać dla Was filmy, ale chciałabym zacząć rozwijać, poszerzać horyzonty, powiedzmy.
Wychodzić, zwiedzać, robić różne takie ciekawe rzeczy i mam tych pomysłów naprawdę wiele. Powiem Wam, że wcześniej żałuję, że się nad tym nawet nie zastanowiłam, ale naprawdę chciałabym zacząć poszerzać horyzonty, bo mam pomysłów naprawdę mnóstwo na różne ciekawe, takie aktywne rzeczy do robienia, także na pewno będę Was zabierać ze sobą, jak będę różne takie rzeczy spełniać i będę nagrywać vlogi, bo myślę, że może być ciekawie. Kolejny cel na 2017 rok to jest to, żeby się nie stresować, żeby się nie denerwować, żeby przyjmować wszystko po prostu lightowo, bo ja ogólnie zawsze sobie to postanawiam i staram się tego trzymać i mam takie okresy w życiu, że no odpuszczam sobie i po prostu się nie przejmuję różnymi sprawami, na które po prostu nie mam wpływu, tak? Ale ostatnio znowu zaczęłam się tak ojejku, no denerwować wszystkim, za bardzo brać różne rzeczy do siebie, a kiedy wiem, że powinnam podchodzić do tego na luzie, więc to jest też moje postanowienie, żeby troszeczkę wyluzować i przestać się przejmować. Generalnie tych postanowień jest wiele, chciałabym też wrócić na siłownię, bo troszeczkę sobie ją odpuściłam i teraz 28 lecimy do Polski i jak wrócimy, to chciałabym znowu zacząć chodzić na siłownię, Tomek też, także może razem sobie zaczniemy chodzić na tą siłownię. I chciałabym też trochę nabrać energii, to jest kolejny cel, bo już trochę jest mi lepiej, ale jak wiecie, koniec roku był dla mnie ciężkim okresem i byłam trochę taka zdołowana, wiecznie się źle czułam i po prostu przez to chyba straciłam motywację taką i chęć takiego pełnego życia i chciałabym to koniecznie w tym roku zmienić, chciałabym być aktywna. Jak macie jakieś rady co do tego, jak się lepiej poczuć tak fizycznie, bo to jest mój główny problem, że ja bardzo często czuję się zmęczona, może dlatego, że właśnie całe dnie coś robię, od samego rana, po prostu od, nie wiem, 7 godziny do godziny 12 jestem na nogach, 12 oczywiście w nocy jestem na nogach i jakoś tak, no po prostu czuję się wypompowana czasem z tej energii, więc jak macie jakieś rady, to koniecznie <laughs> dajcie mi znać, bo ich naprawdę potrzebuję. Klaudia Igi Migi <laughs> pyta, dlaczego zaczęłaś swoją przygodę z YouTube, czyli po prostu co było tym takim styczkiem, który mi się załączył, żeby zacząć nagrywać na YouTube. I wydaje mi się, że kiedyś poruszałam ten temat i generalnie to nie było tak, że z dnia na dzień przyszedł mi ten pomysł do głowy. Ja jestem trochę taką osobą, że jak coś mi przyjdzie do głowy, to ja po prostu od razu chcę to realizować. To jest i plus, i minus, bo mam czasami trochę za dużo pomysłów i chciałabym zacząć za dużo rzeczy robić, a czasem bywa tak, że co za dużo, to też niezdrowo. Chcę próbować różnych rzeczy, ale wiecie, o co chodzi. Jak chce się wszystko naraz zrobić, to później wszystko nagle się wali i zostajemy z niczym. Jeśli chodzi o YouTube, to ja byłam ogromną fanką oglądania właśnie tego typu filmów. Głównie były to filmy urodowe. Ja uwielbiałam po prostu wszystko, co było związane z urodą, z włosami, z makijażem i powiem Wam, że na początku, z tego co pamiętam, to zaczęłam oglądać Carli Bybel, którą do tej pory po prostu wielbię, kocham ją i jest moją taką idolką, można powiedzieć trochę.
I oglądałam też na przykład Tess Christine, która robiła troszeczkę coś innego, bo Carly głównie skupiała się na takim typowym no, makijażu i tak dalej. Tess miała troszeczkę taki luźniejszy ten kanał. Teraz zajmuje się głównie modą, z tego co widzę, i bardzo lubię jej kanał, także polecam Wam serdecznie. No i właśnie oglądając dziewczynę zastanowiłam się, czy ja nie mogłabym spróbować, na początku to była po prostu myśl, czy ja nie mogłabym spróbować z makijażem, troszeczkę się tym pobawić i wtedy narodziła się taka we mnie pasja do makijażu i w domu siedziałam sobie tam, coś ćwiczyłam, próbowałam. Na początku robiłam sobie po prostu zdjęcia tych makijaży i po jakimś czasie przyszedł mi pomysł do głowy, zwłaszcza że polski YouTube nie był aż tak mocno rozwinięty. Oczywiście były osoby, które nagrywały i nagrywały fajne filmy, robiły dobrą robotę, ale nie był on jeszcze tak rozwinięty, jak jest teraz, więc stwierdziłam, że no chciałabym dorzucić takie swoje 5 groszy do tego, co się dzieje na YouTube i dlaczego miałabym nie spróbować nagrywać? I stąd ten pomysł się pojawił. Na początku zaczęłam nagrywać filmy, chyba pierwsze moje filmy to były filmy w ogóle bez gadania, tylko podłożyłam chyba muzykę i robiłam jakieś tam makijaże, z tego co mi się wydaje. W ogóle przyszedł mi do głowy pomysł, żeby nagrać reakcję na mój pierwszy film. Jak chcecie taki film zobaczyć, to dajcie kciuk do góry, bo szczerze mówiąc nie pamiętam dokładnie mojego pierwszego filmu, więc muszę sobie to przejrzeć. Wydaje mi się, że chyba wiem, ale nie jestem pewna, także muszę sobie to przejrzeć i chętnie nagram dla Was taką reakcję. Mam nadzieję, myślę, że to byłby ciekawy film. Także po prostu no chyba pasja do makijażu, która narodziła mi się przez oglądanie YouTube'a i też to, czego się nauczyłam dzięki temu YouTube'owi, zachęciło mnie, żeby zacząć nagrywać i po prostu zakochałam się w nagrywaniu. Robiłam też jakieś lookbooki, <laughs> różne takie śmieszne filmy, także zachęcam Was w ogóle, zajrzyjcie sobie do moich starszych filmów. Można się na pewno trochę pośmiać. Mały potworek pyta, czy wiążesz swoją przyszłość z makijażem i wizażem, czy dorabiasz na malowaniu innych? Więc tak jak większość z Was wie, tak mi się przynajmniej wydaje, będąc w Polsce, pracowałam jako wizażystka, nie pracowałam u kogoś, tylko po prostu sama pracowałam na siebie, miałam sporo klientek i byłam przeszczęśliwa robiąc to właśnie, bo kochałam to robić, po prostu uwielbiałam malować inne osoby. I do tej pory po prostu bardzo mi brakuje, powiem Wam czasami, jak sobie pomyślę, że mogłabym w ten sposób znowu pracować, to bardzo mi tego brakuje, ale też pytacie, a dlaczego tutaj tego nie mogę robić? Rzecz w tym, że tutaj nie jest to takie łatwe, może też tak sobie to wmawiałam i nie chciałam jakoś tak zagłębić się w ten temat, też może dlatego, że pracuję na cały etat i nie mam, no trochę nie mam na to czasu, żeby jeszcze kolejną sprawą tutaj się zagłębiać, szukać sobie różnych tam, wiecie, okazji i pracować jeszcze więcej, bo naprawdę czasami jestem troszkę przytłoczona tym, że cały czas pracuję i na kanał też nie poświęcam tyle czasu, ile bym chciała, ale zdecydowanie brakuje mi malowania innych i chciałabym może jeszcze kiedyś wrócić do tego, może jak wrócę do Polski. Weronika Wachowiec pyta, czy zamierzasz kontynuować swojego bloga, czy teraz tylko YouTube? Ja nie sądziłam, że to będzie tak ogromna po prostu burza, kiedy ja pomyślę sobie o założeniu znowu bloga i do wróceniu do blogowania, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja kiedyś blogowałam i zaczęłam właśnie od tego, na początku robiłam jakieś tam stylizacje, nazwijmy to, chociaż teraz sobie myśląc o tym, pewnie nigdy w życiu takich zdjęć i takiej stylizacji bym nie wrzuciła nigdzie. <laughs> W każdym razie wtedy mi się to podobało i lubiłam prowadzić bloga. I ostatnio napisałam na Instagramie, że zastanawiam się, czy nie wrócić do blogowania, bo troszeczkę mi tego brakuje. Oczywiście nie chodziło o to, żeby zrezygnować z kanału, tylko żeby robić to w wolnym czasie. I taka burza się rozpętała, że po prostu w pewnym momencie zablokowałam możliwość dodawania komentarzy, bo było tyle hejtu. Ja może też za bardzo niektóre komentarze wzięłam do siebie, okej, ale z drugiej strony nikt, i pamiętajcie wy też o tym, nikt nie ma prawa wam powiedzieć, że czegoś nie możecie robić, że nie możecie się rozwijać, że nie jesteście tego warci. Absolutnie nie. Jeśli macie jakiś pomysł i chcecie coś zacząć robić w życiu, trzymajcie się tego i próbujcie swoich sił, bo nikt nie może was przed tym powstrzymać, a może się okazać, że to będzie waszą największą pasją, także nie dajcie się nikomu powstrzymać, ale to było tylko takie, wiecie, moje jakaś tam myśl mi przyszła do głowy i po prostu podzieliłam się tą myślą z wami, ale chyba po takim dłuższym przemyśleniu uznałam, że może lepiej nie, dlatego że nie chcę robić nic na tak zwane pół gwizdka, a tak jak mówię już tutaj z kanałem i z pracą zostaje mi bardzo mało czasu, więc chcę nadal fotografować swoje stylizacje, ale będę to robić może w takiej postaci na Instagram lub będę robić takie outfity dnia, na przykład gdzieś nagram, jak gdzieś wyjdę w jakieś ciekawe miejsce i nagram jakiś taki mini lookbook po prostu, czy outfit dnia. I wtedy po prostu taki film się pojawi, ale chyba nie będę oddzielnej witryny zakładać po prostu bloga, bo podejrzewam, że rzeczywiście nie miałabym chyba na to aż tyle czasu, <laughs> żeby po prostu tym wszystkim się zająć. Fajne pytanie też od tej samej osoby. Chciałabyś stworzyć własną markę kosmetyczną? Czym by się wyróżniała? Oczywiście, żebym chciała, no jasne, żebym chciała i myślę, że każda osoba, która zajmuje się makijażem w jakiś tam sposób, chciałaby kiedyś stworzyć coś własnego. Nie jest to takie jakieś moje, nie jest to jakiś mój najogromniejszy cel, że ja muszę to osiągnąć, szczerze mówiąc, ale byłoby naprawdę super i gdyby coś takiego mi się udało, to byłabym mega z siebie dumna i po prostu byłabym bardzo zadowolona i podejrzewam, że postawiłabym albo na coś z pomadkami, albo na przykład na tworzenie sztucznych rzęs, to by było ciekawe. Także no podejrzewam, że tych pomysłów byłoby dużo. Fajnie by było też stworzyć na przykład jakąś świetną paletę cieni. Kiedyś stworzyłam paletę cieni, nie wiem, czy pamiętacie, z firmą Denicarte, ale to było dawno, kiedy w ogóle miałam zupełnie inne spojrzenie na wszystko, na makijaż, na świat, na życie, po prostu na wszystko. Także teraz na pewno wiele rzeczy bym zmieniła. W każdym razie, no na pewno chciałabym coś takiego stworzyć, a tak jak mówię, pomysłów mi nie brakuje, także byłoby co kupować. Bardzo ciekawe pytanie i trochę kontrowersyjne. Kamila Samira pyta, czy uważasz siebie za osobę tolerancyjną? Jak byś się czuła, gdyby twoja przyjaciółka lub inna bliska osoba zmieniła religię na taką, której ty nie rozumiesz lub nie akceptujesz? Po pierwsze, może nie rozumiem pewnych kwestii, ale nie jest tak, że ja kogokolwiek nie akceptuję, czy jakiegokolwiek, nie wiem, wyznania, czy kogoś, kto po prostu ma odmienne poglądy, nie akceptuję, bo moim zdaniem trzeba akceptować wszystkich, niezależnie od tego, jakie mają poglądy, czy nie wiem, czym się zajmują w życiu, jakimi są osobami, bo każdy z nas jest jedyny w swoim rodzaju wyjątkowy, każdy z nas podąża inną drogą, także ja zdecydowanie jestem tolerancyjna. Nie jest nigdy tak, że ja kogoś oceniam po tym, czy nie wiem, jak wygląda, czy jakiego jest wyznania. Uwierzcie mi, w swoim życiu miałam dużo doświadczenia, jeśli o to chodzi i mogę zdecydowanie powiedzieć, że jestem osobą tolerancyjną. Nie mam tutaj żadnych wątpliwości, bo moim zdaniem nie to się liczy, jakiego jesteśmy wyznania, koloru skóry, czy jakiej płci, czy po prostu, czy cokolwiek właśnie z takich kwestii. Ja jestem osobą zdecydowanie tolerancyjną, liczy się to, co mamy tutaj w środku, w serduszku, jakimi jesteśmy osobami, jakie mamy plany, jak po prostu prowadzimy swoje życie. I nie nam oceniać, czy ta osoba jest dobra, czy jest zła, czy powinna taką drogą podążać, jaką podąża, czy nie, bo moim zdaniem wszystkie takie rzeczy to są kwestie indywidualne i każdy z nas ma prawo żyć tak, jak mu się podoba i prowadzić swoje życie w taki sposób, w jaki po prostu uważa i czuje się szczęśliwy i spełniony. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film i może zróbmy tak, że jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je tutaj pod filmem. Tym razem, tak dla odmiany, nie na Instagramie, tylko tutaj, bo chętnie usłyszę, jakie macie jeszcze inne, jakieś takie fajne, ciekawe pytania. I powiem Wam też, że na Instagramie, odłożyłam telefon, na Instagramie zadawałyście mi mnóstwo takich mega ciekawych pytań, ale to były też takie pytania, na które musiałabym troszeczkę więcej czasu poświęcić, żeby Powiedzieć Wam wszystko, co na te tematy myślę. Także były to mega ciekawe pytania i zastanawiam się nie przerobić ich na całe odcinki takie gadane. Naprawdę mam nadzieję, że się w końcu zmotywuję i zacznę nagrywać tą serię vloga do kawy, bo sama bardzo lubię do Was gadać, więc mam nadzieję, że zmotywuję się wystarczająco i na te pytania niektóre odpowiem lub poruszę po prostu pewne kwestie, o które pytałyście we vlogach do kawy i troszeczkę więcej będę mogła wtedy się rozgadać na te tematy, bo tutaj jeśli chodzi o Q&A, to chciałam poruszyć chociaż kilka, chociaż też niedużo tych pytań, bo ja lubię dużo gadać i mam <laughs> wrażenie, że na każdy temat mogłabym się za bardzo rozgadać i starałam się siebie po prostu troszeczkę ograniczać, a jeśli chodzi o vlog do kawy i miałabym do poruszenia na przykład jeden temat, jedną kwestię, to bym mogła się troszeczkę rozwinąć i też byście poznały moje zdanie na różne tematy, także <laughs> jeśli chcecie właśnie zobaczyć więcej takich filmów, vlogów do kawy i takich gadanych, przegadanych całkowicie filmów na różne ciekawe i życiowe tematy, to dajcie znać. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka do góry i wyraźcie swoje zdanie w komentarzach pod spodem oraz zadawajcie pytania do następnego Q&A. To postaram się właśnie wybrać pytania spod tego filmu do kolejnego odcinka oraz postaram się nagrać jakieś vlogi do kawy. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!